Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Witam Was bardzo serdecznie, moi wierni gierkowicze. Oto przed nami rozpakowanie kolejnego Pixelboxa, polskiej paczki z gadżetami, którą kupuje się w subskrypcji. Więcej detali jak zwykle w opisie, nie ma sensu, żebym co miesiąc powtarzał tę samą formułkę, więc po prostu otwórzmy paczkę i zobaczmy, co Pixel Box oferuje tym razem. Ti-ti-ti. Zawsze jest bibułka gwarantująca świeżość bądź nieświeżość zawartości. Jeśli są zombiaki, to wtedy jest nieświeżość, jeżeli nie ma zombiaków, to jest świeżość. A zaoram ją tak po chamsku. O wow! Moje ulubione z samej góry. Mamy Falloutowego Funko Popa. Ale przynajmniej ten Funko Pop znowu już drugi raz z rzędu jest z tych nie najgorszych, jak ja to zwykłem mawiać. Czyli po prostu niepomalowana gęba na coś innego. Tym razem mamy gościa w Power Armorze. I ten Power Armor wreszcie ma odrobinę detali. Jest to o tyle fajne, że nie widać jego gęby, więc nie wygląda tak paskudnie jak większość Funko Popów i faktycznie wygląda jak jakaś figurka. Więc nie ma tragedii, nawet detale są całkiem nie najgorsze. No powiedzmy sobie szczerze, ten Funko Pop nie jest najgorszy. Jeżeli będą już koniecznie wrzucać te Funko Popy, to niech to chociaż nie będą zwykłe ludziki pomalowane jakimiś farbkami, bo to <laughs> tak głupio wygląda. Takie rzeczy da się jeszcze przeżyć, bo faktycznie trochę pracy trzeba było włożyć, żeby wymodelować coś nowego, a nie tylko pomalować tą samą gębę na kolejny kolor. Więc powiedzmy, że ten Funko Pop nie jest najgorszy. Chyba się muszę już pogodzić z tym faktem, że one tu zawsze będą, czy mi się to podoba, <laughs> czy nie. Więc no, jest okej, jest okej. W tej serii jest jeszcze Soul Survivor, Dogmeat, to jest ciekawy pomysł na Funko Popa, bo przynajmniej nie ludzik, Hancock i gościu w Power Armorze, którego mamy my najwyraźniej. Fantastycznie, fantastycznie. <laughs> Przypinka, gratulacje, przetrwałeś 2016. Tada! Oto jedyna w swoim rodzaju przypinka, dostępna tylko w styczniowym Pixelboxie. Więc możecie sobie taką przypiąć i cieszyć się, że przetrwaliście do stycznia 2017. Tematem jest Survive. Skoro już wyciągnąłem, to nie ma co ukrywać. Czyli przetrwanie. Jak zwykle witaj geeku, do tego wrócimy na samym końcu, żeby sprawdzić listę przedmiotów. O proszę. Tutaj mamy Vault Boya z Fallouta 4, mierzącego odległość od grzybka atomowego, bądź też pokazujący kciuk w górę, w zależności od tego, jak będziecie to interpretować. This is not a toy. Dobra, czemu nie? Otwórzmy go. Bo on nie jest ani z metalu, ani z niczego takiego, tylko z takiego gumowego tworzywa, co to się czasem robi takie rzeczy. Dzięki czemu on jest taki mięciusi.
I w sumie, zdejmij obrożę. W sumie taki nawet całkiem przyjemny. Do kluczy, jak znalazł, jeśli to się nie urwie w sumie. No ale może być, jest bardzo ładny, ładnie zrobiony. No, w sumie Vault Boy jest na tyle prosty, że ciężko go spierniczyć. Nie ma tam zbyt wielkiej filozofii. Jak zwykle konkurs, jeżeli kupujecie Pixelboxa, możecie wziąć udział w konkursie, robiąc zdjęcie, tagując i coś tam jeszcze. Co to jest? Wygląda jak rajtuzy. Rozmiar large. Żeby mój wielki tyłek się zmieścił, co? Nie, koszulka tylko. Koszulka z 2K. Z Bioshocka. Nie ma niespodzianki. W sumie Bioshock jest dość popularny na koszulkach. Mamy tutaj wielkiego tatuśka, a jego krocze wygląda, jakby chował się, jakby była przed nim sylwetka Ganona z jakiegoś powodu. Ganon will return, prosto z krocza Big Daddy. Koszulka w porządku, zawsze są tutaj licencjonowane produkty, więc nie ma szans na to, żeby ta koszulka była, wiecie, typową najtańszą chińszczyzną. Licencjonowany produkt, Gaia Entertainment, 2K. Nie jest napisane, z czego jest zrobiona. 100% bawełny, więc w porządeczku. Solidna całkiem. Niech będzie to tusiek. I co to zostało na spodzie? Portfel z Dead Space 3. O Jezus Maria, jaki powrót do przeszłości. Jeżeli przetrwaliście Dead Space 3, to w nagrodę portfel z EA wygląda w sumie trochę jak z Mirror's Edge, a nie z Dead Space. Taka kolorystyka podobna, no ale to też fajne nawet. Mięciusi. Trochę swagu na monety. Miejsce na kartę, taki jest mięciutki. Są te takie pseudoskórzone portfele, one są zawsze takie twarde i ciężko się wszystko rozciąga. A to on jest taki dość elastyczny zaskakująco, więc nawet w porządku bym powiedział. Nie jest najgorsze, jeżeli ktoś lubi jasne kolory, ja preferuję czarne, ciemne, szczególnie jeśli chodzi o portfele, ale powiedział to gościu, który cały czas w kieszeni nosi to. Więc w sumie no, nie mam tu nic do gadania w temacie. No więc podsumowując, naklejeczka? I have survived 2016, naklejeczka. Podsumowując, gdzie ja dałem tę karteluszkę? Jest moim zdaniem całkiem, całkiem, całkiem. Armor prosto z Rapture, czyli licencjonowana koszulka z serii Bioshock, dostępna w dwóch wzorach. Własność Isaaca Clarka, czyli licencjonowany portfel z serii gier Dead Space. Personalny pomocnik skrypty, czyli Brelok z Vault Boyem.
Nie tak się pisze Vault Boyem, ale wam wybaczę tego ortografa. Sprzęt wojskowy najlepszej klasy, czyli licencjonowana figurka Power Armor z serii Fallout i odznaczenie dla wytrwałych, czyli <laughs> przypinka za przetrwanie roku 2016. Nie powiem, żeby wszystko mi się w tej paczce jakoś super podobało, chociaż przedmioty nie są najgorsze, tym bardziej, że wyjątkowo wszystko jest praktycznie z gier wideo, co nie jest częste w Pixelboxie, bo to jest taka ogólnie bardziej geekowa paczka, ale wszystko moim zdaniem jest bardzo trafione. Szczególnie jeżeli weźmiemy, że powiedzmy, że to są rzeczy takie typowo na prezent, tak? To jakby nie było, ta paczka jest takim wielkim prezentem. Ja myślę, że w tym miesiącu zdecydowanie dużo lepiej niż w poprzednim Pixel Box, więc ode mnie kciuk w górę, taki atomowy, taki atomowy. I dzięki za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zachęcam Was do głosowania na to, czy Wam się podobał i co Wam się podobało najbardziej, nie wiem, z której strony, z tej strony, z tej strony. I dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam się podobało, a my zobaczymy się ponownie za miesiąc. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!